Siemanko, z tej strony Elio, Atari Retro Fan. Dzisiaj taki troszkę ciężki odcinek dla mnie, z tego względu, że pokażę Wam grę, a konkretnie SuperCross 3D. Grę, która w bardzo złym świetle stawia moją ukochaną konsolę Atari Jaguara. Dlaczego w złym świetle ją stawia? Ponieważ osoby, które jakoś tam mają pojęcie o retro, interesują się tym troszkę, to wiedzą, jakie bebechy siedzą w Jaguarze, wiedzą, jak to był dobry technicznie sprzęt, kiedy się pojawił. Sporo z Was też uważa go za technicznie zdecydowanie lepszy niż PlayStation 1, który się też w tym mniej więcej czasie pojawił. Ale takie gry jak SuperCross 3D sprawiają, że jedyna reakcja, która może się pojawić po odpaleniu takiej gierki na Jaguarze, to jest po prostu śmiech i ironiczne jakieś rzucanie tekstów w stosunku do możliwości Jaguara, bo to, co prezentuje ta gierka, to jest po prostu skandal. Na Jaguara jest naprawdę sporo fajnych gierek, które wyciągają z niego pełnię możliwości, takie jak Alien vs Predator, jak Wolfenstein. Te gierki są świetne, są piękne graficznie, korzystające z tej mocy, przebijające porty, mówię tu o Wolfensteinie, na inne platformy, moim skromnym zdaniem. Są świetne porty takich gierek jak Sensible Soccer, jak Cannon Fodder, jest genialny Rayman, po prostu piękna gierka. I pojawił się wśród tych 50 paru kartów, które się pojawiły na Jaguara, właśnie SuperCross 3D, który spieprzył wszystko. I jeżeli ktoś tą gierkę zobaczył, to nie mógł dobrego słowa powiedzieć o Atari Jaguarze. Ale nie będę tutaj więcej w tym wstępie mówił na ten temat. Zapraszam Was na obejrzenie krótkiego gameplayu z tej gierki. No i jak zawsze komentowania. Chociaż tutaj komentarze raczej polecą w jednym kierunku, no ale zobaczymy. Dobra, nie przedłużam. Zapraszam na gameplay Supercrossa 3D na Atari Jaguara. Dobra, odpalamy Jaguarka. Kartridż z Supercrossem 3D jest już wrzucony do slotu.
No i nazwijmy to tak, że z dziennikarskiego obowiązku tą gierkę Wam pokazuję, no bo mam ją w kolekcji, która no nie jest za duża, ale tą grę akurat mam. No i tak, powiem Wam, że widziałem wszystkie gierki, jakie wyszły na Jaguara. Albo odpalając swoje kartridże, albo oglądając filmiki na YouTubie. I z całą odpowiedzialnością powiem Wam, że jest to najgorsza gra, jaka pojawiła się na tą konsolę. Jest całkowicie do dupy, jest żenująca, jest słaba, jest niegrywalna kompletnie. Ale no, to jest moje subiektywne zdanie. Zobaczycie za chwilkę gameplay, sami ocencie. Ale najpierw Wam jeszcze pokażę tylko, co tu mamy w opcjach. Mamy możliwość włączenia powtórek. Jest to rzecz, która po prostu denerwuje, jest irytująca, źle wykonana, mi się przynajmniej nie podoba, więc to wyłączę. No polega to na tym, że po jakimś upadku mamy 2-3 sekundy z troszeczkę innej kamery dalszej pokazane, jak do tego doszło. Jest to bardzo wkurzające i nie ma sensu tego pokazywać. Poziom trudności od jakiegoś asa przez ciężki, pro, rad, nie wiem co z rad, aż po rookie, czyli najsłabszy, najłatwiejszy. Czy muzyczka ma lecieć w gierce, zostawimy. I controlsy, czyli gaz, trig i hamulec. Ok, wychodzimy stąd. No i mamy tryby rozgrywki. Albo practice, ćwiczymy sobie, sami jeździmy po torze, nuda niemiłosierna, albo race i tournament, czyli już rywalizacja z komputerowymi przeciwnikami. Dajemy race. Tutaj możemy sobie wybrać, jak ma wyglądać nasz zawodnik. Tu właściwie chyba tylko kolor możemy zmieniać. Tak, no to zostawimy sobie kolory Atari, czyli czerwony. Możemy swojego zawodnika nazwać, ja już to zrobiłem, ARF, wybrać narodowość. Nie ma tego za dużo, Polski oczywiście nie ma, więc zostaniemy przy Stanach Zjednoczonych oraz możemy wybrać nazwę drużyny. Też to jest strasznie ubogo, więc zostawimy sobie Jaguar. No i wybieramy tego zawodnika. Tutaj wybór miejsca, gdzie będziemy startować, czyli miasta i konkretnego toru, wygląda jeszcze bardzo fajnie. Fajne kolorki, fajny ten taki rzut pseudo 3D. I to, jak w 2010 roku odpaliłem, jeszcze tak sobie czułem i miałem nadzieję, że ta gierka będzie fajna. Ale to, co zobaczyłem chwilkę później, no to już była totalna żenada. Zresztą, przepraszam, to jest moje subiektywne zdanie, ocenicie sami za chwilkę. Patrzcie, jak ta gierka wygląda i jak się w nią gra. Aha, tylko jeszcze sobie stuningujemy nasz motor, bo możemy coś takiego zrobić. Możemy mieć wpływ na opony. Mamy albo do wyboru miękkie, albo twarde, albo średnie. Tutaj damy na razie sobie wszystko średnie, bo zauważyłem chwilkę ćwicząc przed nagraniem, że ma to jakiś tam wpływ i dosyć ciężko się jeździ w tych skrajnych ustawieniach. Amortyzatory też sobie damy na medium, tylne to samo. I jeszcze możemy tutaj wybrać przełożenia biegi. Też damy na średnie. No i klikamy Race. Mamy naszych konkurentów.
I zaczynamy grę. Patrzcie na to. Pierwsze, co się rzuca w oczy, to jest naprawdę skandaliczna jak na możliwości Jaguara. No jedź, ej. Jak na możliwości Jaguara grafika. To jest po prostu totalna żenada. Drugie, co się rzuca dosłownie po kilku sekundach grania i mam nadzieję, że to też będziecie dobrze na filmiku widzieć, to jest skandaliczna animacja tego motocyklisty, przeciwników, obrotu toru. To jest dosłownie po 5 klatek w porywach na animację jazdy, na animację tych skrętów jego i na animację tego, jak on się wypierdzieli na tym torze. Sterowanie, tak jak widzieliście, próbowałem podjechać teraz pod rampę, to delikatny ruch tutaj krzyżakiem powoduje jakieś dziwne jego po prostu totalne wygięcia na lewo, prawo. Gościu się w ogóle wywraca na prostym terenie, jeżeli nie jedziemy po trasie. Mogli chociaż jakąś tam, nie wiem, teksturkę kamyków wrzucić czy coś, żeby to było jakoś uzasadnione, że się wypieprzyłem na kamykach, a nie na jakimś prostym kawałku gleby, nie? Wy tego nie czujecie, bo nie trzymacie pada w ręce, ale obsługa tego motoru, te skręty, jest to fatalne, po prostu fatalne. Nie mam żadnego panowania nad tym motorem dosłownie. Wciskam w bok, to przestaję wciskać, to już jest tak wykręcony tor, już gdzieś tam ląduje na boku i to nie jest kwestia, że nie umiem w to grać, bo chwilkę sobie pograłem przed tym nagraniem, ale to jest, o, trika zrobimy, ale to jest kwestia, że to jest po prostu totalnie z dupy zrobione. Naprawdę współczuję dzieciakom, które w tamtym czasie, jak się Jaguar pojawił, dzieciakom, które namówiły rodziców na kupno Jaguara i które wydały pewnie niemałe pieniądze na kartridż z tą grą, zachwycone pewnie screenshotami, które są na pudełku, że będziemy szaleć motorem, że cudowne tory i w ogóle grafika, a po odpaleniu w domu dostają takie gówno, bo to inaczej tego nie można nazwać. Mnie osobiście najbardziej poraża tutaj animacja i brak jakiejkolwiek płynności, bo ktoś tam pisał mi w komentarzach, że Alien vs Predator chodzi między 10 a 15 klatkami. No nie będę z tym polemizował, bo raczej nie będę miał racji, ale tutaj to już jest skandalicznie. Tutaj jest, no tu jest dno, tu nie da się chyba niżej spaść niż ta gierka. Nie potrafię znaleźć niczego, co by tą grę wybroniło i powtórzę to jeszcze raz, jest to tytuł, który jest najgorszym tytułem na Atari Jaguara i który całkowicie niszczy opinię tej konsoli. Bo jeżeli coś takiego pokażemy właścicielom PlayStation 1, który mniej więcej w tym czasie też się pojawiło, to po prostu nas wyśmieją.
A ta konsola ma potencjał, ma możliwości i ktoś po prostu to totalnie spieprzył. Nie wiem, o czym myślał, czy tylko o szybkim zarobku, nie mam pojęcia, ale no, udało mu się zepsuć całkowicie grę, ośmieszyć konsolę i wygląda to tak, jak wygląda. Pofolgujcie sobie w komentarzach, bo <laughs> raczej nic pozytywnego tam w nich nie napiszecie, ale z przyjemnością je przeczytam. No cóż, no, kończę, nie chce mi się w to grać. Prawdopodobnie ten kartridż już nigdy w życiu nie trafi w tą konsolkę. Schowam go w pudełku i będzie sobie leżał. Kiedyś jak dzieciaczki będą starsze, no to przedstawię im historię tej konsoli, opowiem, jakie bebechy siedzą w środku, puszczę im Alien vs Predator, którego już będę w tym roku miał, i potem im puszczę Supercrossa i prawdopodobnie usłyszę od nich to, co ja wam teraz na tym filmie powiedziałem. Czekam na wasze komentarze. Możecie bluzgać po tej grze, bo chyba inaczej się nie da. No i co? Do następnego odcinka. Na razie.